Spotykamy się jak co roku na tym szlaku upamiętnienia Powstania Warszawskiego. 77. rocznica. I oczywiście wszyscy wspominamy, no bo taki dzień, tak te kolejne dni to dyktują. Wszyscy wspominamy bohaterstwo. Wszyscy wspominamy ofiarę krwi. Ale jakże ważne są te inne wartości. Życzliwość, tolerancja, skromność, niebywała wręcz skromność. Ja nie cierpię banałów, ale wy jesteście po prostu pięknymi ludźmi. I to nam daje absolutnie nadzieję na to, że jak się postaramy, to może my też tacy będziemy, przynajmniej przez chwilę. Wanda Traczyk-Stawska powiedziała takie słowa: wybaczcie nam za to, że Warszawa została zniszczona. Obawiam się, że Warszawa byłaby zniszczona tak czy inaczej. I być może Warszawa została zniszczona, słuchajcie, ale dzięki wam Warszawa ma wpisane w DNA to, że się podnosi zawsze. Z jakichkolwiek problemów podnosi się, jest twarda tak jak wy, dumna tak jak wy. I to, że bez was nie byłoby Polski, że bez was by nie było nas, bez was by nie było tych wartości, to wszyscy wiemy, ale bez was nie byłoby po prostu, nie byłoby Warszawy. I za to chciałem wam dzisiaj serdecznie podziękować.